Cześć, zgodnie z prośbą tutaj na forum, która się pojawiła, postanowiłem stworzyć sobie kilka postaci na S zero i pokazać, jak to wygląda bicie tutaj M cztery oraz ducha zamku takimi postaciami, jak tutaj są przygotowane. One są zupełnie bez ulepszeń. Tutaj prośba się pojawiła, żeby nagrywać około pięćdziesiątego piątego poziomu, ale to już są duże. W związku z tym jest pięć postaci, które mają minimalny level wymagany do tego, żeby wejść na tą instancję. Oczywiście bez voodoo, bo jest taki super O P. Mm. Więc tak, moim zdaniem tutaj gra na niskich levelach nie ucierpi. Zwłaszcza jeżeli chodzi o rycerza czy druida, tutaj bardzo ładnie mogą sobie nadrobić tymi umiejętnościami, które mają na jeden P A zamiast na trzy. Musicie mi wybaczyć, jeżeli będę trochę nubił, tak jak tutaj teraz barbarzyńcą rzuciłem skórę na dwa P A zamiast na trzy. Przepraszam, takie przyzwyczajenie. W związku z tym czasami się mogą zjawiać tutaj takie jakieś błędy. No ale to gracze, którzy chodzą na D Z też się popełniają, więc to nie ma wielkiego wpływu tutaj na grę. No więc tutaj parametry są ustawione na S zero mniej więcej takie same, jakie mamy zamiar wprowadzić w najbliższym upku, tylko nie ma tego buffa do leczenia, więc ten druid będzie leczył około tam dziesięć do piętnastu procent słabiej niż, niż powinien. No i mobki biją te dziesięć do piętnastu procent mocniej, dokładnie dziesięć procent, jeżeli dobrze pamiętam. W tej chwili biją mobki mocniej niż powinny. No ale to nie powinien być wielki problem. Te postacie są zrobione zupełnie bez ulepszeń. No ale buildy są zrobione tak, żeby, żeby tutaj nie miały większych problemów ani z przeżyciem, ani z wbiciem do buffa. No tutaj kolejny błąd, tak, zmysły rzucone jeszcze raz na jeden P A, niepotrzebnie źle ściągnąłem, a no ale musicie wybaczyć, czasami tak się tutaj będę motał. To jest nowy system, ja jeszcze nie do końca go tutaj opanowałem. To grupowe leczenie tutaj jest na trzy P A, to może nie być widać do końca, bo mi widzę, że ścina program do nagrywania. A, więc y, może zacznę od omówienia tak troszeczkę buildów, tak wstępnie, jak to tutaj y, z mojej strony wyglądało. E, Druid jest zrobiony z grupowym leczeniem na siódmym poziomie, żeby leczyć jak najwięcej, bo, bo na tych poziomach tam około czterdziestego to jest bardzo mało statystyk do rozdania, zwłaszcza na takich postaciach, które w ogóle nie mają ulepszeń. No w związku z tym dałem tą grupowe leczenie na siedem, no i źródło na siedem, tak jak jest, to zazwyczaj tworzone przez, przez tych początkujących graczy, tak gdzieś tam w poradnikach się przewija szybko, szybko źródło na siedem, żeby, żeby szybko e, ograniczyć zużycie kondycji do maksa.
Reszta umiejętności jest dopasowana tak, że wiedzy jest sto dwadzieścia, tylko na tym druidzie to jest bardzo malutko. Reszta umiejętności jest na niskich levelach, z kolei na tyle, ile tam starczyło punktów, żeby, żeby rzucać się na jeden P A. No i tutaj próbowałem rzucić źródło na jeden P A, nie weszło, więc no cóż mogę powiedzieć, jestem strasznym nobem. No. Rycerz z kolei jest zrobiony klasycznie, tak jak teraz te małe rycerze, które chodzą na ducha zamku, czyli ma sto sześćdziesiąt wiedzy dokładnie. Dzięki temu ma dwieście punktów, którymi może dysponować. Tu umiejętności są dostosowane tak, żeby wszystko oprócz rozkazu wchodziło na jeden P A. Rozkaz wchodzi na dwa, więc to tak naprawdę nie jest jakaś super strata dla tego rycerza. No jedynym minusem jest to, że ten rozkaz jest na piątym levelu dopiero. No. To jest to, co, co chcieliśmy osiągnąć, tak, że, że rycerze gdzieś tam na niższych levelach będą albo starać się rzucać ten rozkaz na dużą liczbę P A, jeżeli chcą go mieć od razu wymaksowanego, albo będą go mieć na ciut niższym levelu. Tutaj jest piąty, to jest maksymalny czas trwania z tego co pamiętam i efekty bardzo zbliżone do siódmego poziomu. Jeżeli nie spotkacie jakichś graczy, którzy naprawdę tam ogarniają gierkę, to, to nawet nie powinni się kapnąć. Jeżeli takim rycerzem gdzieś tam będziecie chodzić, także nie ma to jakiegoś większego wpływu. Tutaj jak widać, no, problemy były na, na samym począteczku z doleczeniem łucznika na fulla, tak, ale, ale tutaj tysiąc czterysta życia to też jest całkiem sporo, tak na bezpiecznie, więc doleczenie do tysiąca też mu wystarcza zupełnie, żeby, żeby tutaj nie mieć większych problemów. Jedno, co, na co zwróciłem uwagę jeszcze tutaj tym druidem, że e, e, no, e, korzenie są na pierwszym levelu, to z kilku względów. Raz, żeby troszeczkę oszczędzać manę, a dwa, że po prostu wymaksowanie od razu i źródła, i grupowego zabiera bardzo dużo punktów, a chciałem koniecznie mieć wszystkie umiejętności. No więc tak jak widać tutaj druidem nie ma większych problemów, przynajmniej na M cztery. A, o, tutaj ten rozkaz nieszczęsny na jeden P A próbowany wrzucać e, rundę wcześniej, no ale e, no nie wszedł, nie? No to jest po prostu przyzwyczajenie do tego, że, że jak zazwyczaj grałem rycerzem, no to on miał ten rozkaz na jeden P A tak samo jak wszystko inne. No ale to jest nowy system, musicie mi wybaczyć, że się nie, nie mogę lekko przestawić jeszcze. No tutaj zaczynamy ducha zamku.
A, jeszcze ten druid ma dosyć wysoko rozwinięte oski. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że zabieranie P A jest bardzo fajną umiejętnością, bardzo fajnie się kombi, zwłaszcza w drużynie, jeżeli się chodzi z łucznikiem albo z barbarzyńcą, to, to mega fajnie to działa. Oczywiście tutaj wszyscy gdzieś tam twierdzą, że P A to w ogóle nie działa i jest takie słabe, no ale ja uważam, że jest mocne, w związku z tym osy są na szóstym levelu, tak żeby zabierać trzy P A. No. Teraz doskakuje barbarzyńca. Tutaj w pierwszej rundzie był buff na Shida, żeby mu troszeczkę zwiększyć celność. Jak widać, tutaj jest pokazany ten efekt, żeby, żeby zjada tą manę trans. No tutaj oczywiście znowu błąd mój, to nieszczęsna gruboskórność na dwa P A. Zamiast na trzy, to tak jak w hocie po prostu miałem tutaj pomyłeczka. No ale na szczęście weszła, więc jakby to nie wpływa znacząco na rozgrywkę, tym bardziej, że ten barbarzyńca i tak raczej trafi w ducha zamku, będzie miał tam całkiem spory procent moim zdaniem, mimo tego buildu pod siłę. No i teraz jak jest zdebufowany duch zamku, tak, to już można na spokojnie sobie bić kolejne mobki. No i tak jak mówiłem, tam zabieranie P A moim zdaniem jest dosyć, dosyć znaczące. Te postacie, które tutaj zrobiłem, one też strasznie dużo obrywają, w związku z tym, że oddaję to, co, co tworzą ludzie chodzący tam na te duchy zamku i tak dalej, czyli najczęstsza kombinacja to jest Uguns plus Arcanscape zamiast jakichś porządnych rysówek, w związku z tym obrywają troszeczkę więcej. A, no ale to też nie są jakieś tutaj tragiczne wielkości, jak widać, nie? Ciężko jest, żeby taką postać te mobki zabijały, nie? A no, w związku z tym gdzieś tam jedna leczenie momentami do dwóch to jest maksymalnie. Ci druidzi na niskich levelach też mają ten bonus, że, że stakuje im się debuff leczenia tylko do tego jednej dziesiątej ich poziomu plus jeden, czyli tutaj minimalnie będę leczyć połowę tego, co na starcie, więc nie muszę się aż tak przejmować tym debuffem. Tutaj nie widać, tak jak mówiłem, że, że na trzy P A jest to leczenie. O, i tutaj bardzo fajna sytuacja się pojawia.
która zazwyczaj druidów wykańcza, mianowicie potrzeba mycia, tak? Gdzieś tam na tych normalnym systemie, w którym teraz jesteśmy, te mycia są rzucane na trzy P A, czasami nawet cztery, więc taka sytuacja jak jest teraz wykańcza takiego druida, tutaj no, śmiało można o sobie jeszcze leczenie pojedyncze na jeden, a tak, żeby zaoszczędzić, żeby dać więcej trochę defa. No więc taka taktyka, która jest teraz, no, w starym systemie praktycznie nieosiągalna, bez super wysokich ulepszeń. E, Więc moim zdaniem tutaj też na plus. No to mycie jest dopiero na drugim poziomie, ono bardzo mało myje, więc nie zmyło mi wszystkiego. A jeszcze powinienem skórę poprawić. No więc no moim zdaniem tutaj nie ma tragedii na tych niskich levelach. Moim zdaniem gra się nawet przyjemniej niż, niż przed upkiem. Kłopoty Shida. No i w związku z tym, że, że to działa tak jak powinno, więc na, na, na tych poziomach właśnie D Z-opodobnych ta zmiana jest jak, naj, jak najbardziej znośna do przeżycia, tak, że tutaj nic nie zmieni. Ludzie, którzy będą grać, którzy grali wcześniej, nie ucierpią, a, a z kolei ci, którzy poznają, będą poznawać grę, no to będą grać już na nowym systemie, więc jakby im to nie robi różnicy. No jak już padnie drugi kolektor, tak, to tak naprawdę jest bezpiecznie. A tutaj widać właśnie o, działanie zabierania P A, tak, Duch Zamku oddał jeden atak, bo nie ma tych P A za dużo. Eee, najbezpieczniejszy system gry jakby, tak, z utrzymywanie tego debuffa przez dwóch debufferów. No wiadomo, że gdzieś tam na wyższych levelach, tak, można iść na dwóch damagerów albo nawet bez debuffa. Eee, no jeżeli tutaj uda się nie paść, no to znaczy, że że jak najbardziej te postacie na czterdziestych levelach tego ducha zamku mogą chodzić i, i nie ma tu większego problemu. Tak, no one są przygotowane w taki sposób, że tutaj łucznik czy shit mają na tyle dużo hapsa, że, że nie mają problemu z przeżywalnością. Nawet jeżeli nie są doleczeni do fulla, to nie robi dużej różnicy, nie? Mhm. Barbarzyńca na zatruciu, więc bez kondycji. No tej kondycji też nie oddaje się za dużo w tej chwili. No to jest mankament tego, także, że, że tych punktów akcji jakby brakuje, te, znaczy punktów umiejętności też trochę brakuje, żeby, żeby wszystkie umiejętności podciągnąć wyżej.
Ogólnie ten druid, tak jak ja go zbudowałem sobie, on ma trochę dużo many, znaczy nie ma bazowej w ogóle, ale sumarycznie ma tam około dziewięćset many. To też jest spowodowane tym, że jestem strasznie rozrzutny, jeżeli chodzi o manę, tak właśnie jakieś wbijanie os, dawanie jakichś wtopek i, i tak dalej. Źródło dla wszystkich postaci, no to, to się niestety gdzieś tam odbija na tej ilości zużywanej przeze mnie many. A nie lubię jej liczyć, w związku z tym no ten druid też jest przystosowany jakby do mojego stylu gry, tak? Jeżeli, jeżeli będzie tam miał około many mniej, tam czterysta, pięćset, sześćset, tak jak ludzie potrafią czasami wejść, no to wtedy też trzeba uważniej, nie? Rozgrywać. No ale tutaj też była runda na zatruciu. No w związku z tym, no, ja tutaj nie widzę większych problemów. Jeżeli chodzi o tego ducha zamku, no to no to śmiało takimi levelkami można sobie poradzić. A te postacie też są znacznie słabsze niż jakieś tam turniejówki na trzydzieste czwarte levele, tak, czy trzydzieste piąte, jak tam jest, w zależności od tego, jaka jest profesja, takie tam w składzie cztery razy trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, a to tamte postacie są znacznie mocniejsze od tych, więc a, no trochę teraz się będzie dłużyć, tak, walka już samego, wykończenie tego samego ducha zamku, tak, to jest chwila już trwa. No ale on z kolei jest bity tak, żeby, żeby tutaj się już nic nie mogło stać, tak. Jeszcze za chwilę tutaj jakieś zatrucie wleci, miejmy nadzieję, no i tam, no i już w ogóle będzie grzeczniutki. No, także podsumowując, ja nie widzę problemu żadnego, żeby, żeby takimi postaciami chodzić, rozgrywać. Moim zdaniem będzie wygodniej, tylko trzeba się przestawić tak, że, że te umiejętności, które wcześniej były na trzy P A, będą pewnie na jeden, a te, które były na jeden maksowane, mogą mieć wymagania dwóch albo trzech P A, tak, jeżeli chodzi o źródło na maksa, czy, czy właśnie grupówkę, nie? Co do rycerza wracając, bo tutaj największy jest impact od rycerzy, że, że ta zmiana im jakby utrudni, no to trzeba też pamiętać to, że w tej chwili, jeżeli rycerz nie ma wiedzy, no to te, te buffy wchodzą mu na trzy P A. Po zmianach będzie to wyglądało w taki sposób, że jeżeli one nie będą wymaksowane, to będą wchodzić na dwa P A, jeżeli będą wymaksowane, to na trzy przeważnie.
Ja mam tego rycerza zbudowanego w taki sposób, że ochrona, poświęcenie, bodajże rozkaz są na pięć, a blok na sześć. I on ma równo sto sześćdziesiąt wiedzy i, i to wchodzi po prostu na jeden P A. Jeżeli nie miałby w ogóle wiedzy, to znaczy miałby jej dwadzieścia, no to by wchodziło to wszystko na dwa P A, rozkaz na cztery. No ale to jest właśnie ten sposób tak jakby na, na zmuszanie rycerzy, żeby, żeby ten rozkaz, który daje mega dużo, bo jest super mocnym skillem, żeby go albo właśnie nie, nie, nie rozwijać go do fulla na od razu na niskich levelach na siedem, albo właśnie żeby, żeby jednak troszeczkę tej wiedzy mieć. A z kolei e, trans i aura świętości nie są na piątym levelu, tylko na trzecim. One mają trochę większą trudność do wrzucenia. W związku z tym na niższym levelu są podobnie ciężko wrzucane jak e, inne skille, czyli w tym wypadku na jeden P A rycerz bezwiedzowy w części na dwadzieścia wiedzy e, na dwa P A. No i taki rycerz, tak, który mógłby ściągnąć te sto czterdzieści punktów z wiedzy, tam może mieć tej H P od fulla i jeszcze trochę, także śmiało w pierwszej rundzie mógłby bufać na dwa P A, rzucać rozkaz na cztery, stanąć sobie zero zero, te mobki i tak nie byłyby w stanie go zabić. Albo tam dać jakąś zręczność i, i ewentualnie bufać na maksa, tak, bo tutaj też się yy, też barbarzyńcy jakby zwrócili na to uwagę, także barbarzyńca to ciężko, bo nie bufnie się go w pierwszej rundzie całego i tak dalej, nie? No jak widać, można nawet grać w taki sposób, że bufa się i Shida, i, i barbarzyńcę i, i to normalnie wychodzi. No, kluczowa jest tutaj dla takiego rycerza pierwsza runda. Jeżeli ten ból bezwiedzowy się bardziej przyjmie, a moim zdaniem jest na to szansa, że gdzieś tam w okolicach sześćdziesiątego levela ta wiedza będzie z powrotem schodzić do pułapu tam powiedzmy sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu wiedzy. Będzie się grało na część buffów na dwa P A na przykład, to takim rycerzem będzie znacznie przyjemniej moim zdaniem grać solo. Tak jak sobie sprawdzałem rycerza w okolicach siedemdziesiątego levela, no to nawet bez wiedzy on sobie jest w stanie bufnąć siebie w pierwszej rundzie, tak, a z jakimś tam lekkim defem, a gdzieś tam na mobkach na przykład w pierwszej rundzie rzucać rozkaz, a w drugiej poprawiać buffa czy coś takiego też bezproblemowo.
No, także jak widać, ten duch zamku poszedł spokojnie. Tutaj pokazuję, jak wygląda ten druid. On, wiadomo, nie ma żadnych ulepszeń. sto dwadzieścia wiedzy, żeby jakby siła jego siła jego trudności była przystosowana tutaj na dwieście punktów, tak? I na dwa P A to są czterysta punktów, czyli tyle, ile trzeba na leczenie grupowe na trzy P A albo źródło natury na dwa P A, nie? Pozostałe umiejętności są na drugim levelu. A przepraszam, mówiłem, że osy są na szóstym, a, a jednak są na trzecim, niżej, żeby zbierały dwa P A. Tutaj coś się pomyliłem. A jeżeli chodzi o te niższe umiejętności, one są wszystkie na drugim levelu i wtedy śmiało wchodzą na jeden P A, jako taki smaczek, tak, leczenie i leczenie grupowe e, przywraca dokładnie taką samą ilość H P, nie? E, wylogowujemy się z druida. E, pokażę Wam od razu następne postacie, którymi tutaj e, walczyliśmy. E, barbarzyńca zrobiony typowo pod siłę, tak. E, wszystko, wszystko co... O, no to, to jest e, gruboskórność i furia były e, tak zrobione, żeby gruboskórność wchodziła na trzy P A, a, a furia na dwa, nie? Jeżeli, jeżeli korzysta się z tego tężca, który jest u góry, to, to wtedy można e, śmiało, e, śmiało z tego, no, jeżeli korzysta się z tego tężca, to wtedy ta gruboskórność może być na czwartym poziomie, tak, i, i też będzie wchodziła śmiało na trzy P A. No ja niestety w hocie sobie zapisałem na dwa i, i potem takie bobole wychodzą. No i tutaj rycerz tak pokazany, dokładnie taki sam jak wszystkie te rycerze małe, które się teraz tworzy, czyli sto sześćdziesiąt wiedzy, czterdzieści siły, tutaj najerożki, reszta po prostu punktów, czyli te tam pozostałe, które zostały w H P. Nie? Tutaj jeszcze się tworzy czasami rycerze na sto osiemdziesiąt wiedzy. W takim przypadku te buffy można mieć na niższym levelu, nie? Żeby rzucać na jeden P A. Ten rycerz nie wymaga stu osiemdziesięciu, wymaga sto sześćdziesiąt. No i bufki są tak, blok na jeden P A, ochrona, poświęcenie, aura i trans na jeden P A, rozkaz na dwa. W takim układzie. I to bardzo ładnie wchodzi, wszystko też jest podliczone pod dwieście punktów trudności. No i tutaj jest pokazane tak, śmieciowy, śmieciowy pancerz, tak, oczywiście można by to było orczą założyć na przykład, wykompletować w jakiś tam sposób sobie ten secik.
Tutaj Markan, tak, to jest jakby podstawowy naszyjnik na, na ducha zamku, tak, o odporności plus H P, bajeczka. Bardzo długo można go nie zmieniać, tak. A jeżeli, jeżeli ktoś tutaj będzie mówił, że o, bo tutaj dużo rarów ubranych czy coś takiego, no to tak naprawdę potrzebny jest ten Markan. Kalam nie jest potrzebny, aczkolwiek ja uważam, że jest to <laughs> najsilniejszy hełm tutaj dostępny do pięćdziesiątego piątego poziomu, więc śmiało go ubieram na wszystkich postaciach. Tutaj na rycerzu można by też było ubrać set ludobójcy na przykład, który jest mega, mega fajny, no ale tutaj, żeby nie przesadzać, tak, to ubrałem po prostu śmieciówki takie od Kowala, które, które można było po prostu od razu wejść i kupić, nie? No, kolejna postać Shit, tak. Shit jest zrobiony pod czterdzieści wiedzy. Dzięki temu K O jest na dwa P A, a uniki na jeden. One są też trochę niższe. Tutaj przedmioty też ze sklepu. Uniki są na trzecim poziomie, czyli dwa na trzy do trzech uników na rundę. K O na piątym. No i reszta po prostu debuffy, nie? No i łucznik. Łucznik jest z kolei zrobiony e, tak klasycznie, tak, plus po prostu Kalam i Markan dodają dwadzieścia wiedzy, żeby tutaj no, ładnie na trzy P A wchodziły zmysły, tak jak wcześniej, a z tym, że zmysły są wysokopoziomowe. Normalnie tak, gdzieś tam na tych levelach łucznicy rozwijali te zmysły na piątym levelu, ja je rozwinąłem na bodajże szósty. No i set, set Pinari, tak, bo jest najlepszy dla debufferów, podwójne ataki są mega fajne. No oprócz tego tak, jakiś tam pasek od koldzicy i rożki, wiadomo, Arkanscape Ugons, tak jak mówiłem, nie? Zamiast resów, no bo resy są dla słabych. No i tutaj zmysły na siedem, reszta debuffów na pięć, nie?